Rat Truck to 29. pojazd prezentowany w tej serii, który został dodany w DLC świątecznym. Jest to nowa, odnowiona wersja istniejącego już od dawna Rat Loadera, w której mamy odnowioną, niezardzewiałą karoserię i zainstalowane szersze opony. Konkretnie nie jest na czymś odwzorowany, bo został złożony z pojedynczych części innych samochodów, rodem z późnych lat 20. lub 30. Częściowo jest podobny do Forda modelu A, jeśli chodzi tutaj o przód samochodu, i też International Harvester D2, jeśli mamy tutaj patrzeć na pakę, koła i błotniki. Znaleźć go możemy w trybie pojedynczego gracza w garażach każdej z postaci, a w trybie online możemy ten samochód zakupić za 37,5 tysiąca dolarów. Ale sprawdźmy teraz, jakie modyfikacje posiada ten samochód.
Now I'm the kind of guy who don't wanna stick around.
Do wyboru mamy pancerz, hamulce, silnik, komora silnika,
What I'm saying is
modyfikację wydechu,
maybe it's your smile that's something.
błotniki, grille, modyfikację maski, klaksony, światła, lakierowanie. I tutaj niestety mamy tylko kolor podstawowy, zawieszenie, skrzynię biegów, turbo, koła, no i na sam koniec szyby. Jak widzimy, Rat Truck ma dużo modyfikacji, ale starsza wersja, czyli Rat Loader, którego może niedługo będziemy sprawdzać, ma ich znacznie więcej. Sprawdźmy teraz pojazd na trasie drag przed i po modyfikacji i zobaczymy, jakie czasy osiąga. Najpierw sprawdzimy pojazd przed modyfikacją. Rat Truck niemodyfikowany osiągnął czas 24 sekundy i 4 setne. Teraz sprawdzimy pojazd po modyfikacji.
Rat Truck modyfikowany osiągnął czas 20 sekund i 17 setnych. Wpisujemy wyniki do naszych wszystkich czterech tabel i porównujemy je z wynikami innych samochodów. Mamy cztery tabele, dwie w klasie pojazdu przed i po tuningu, no i też dwie ogólne też przed i po tuningu. Podsumowując, pierwszy plus tego samochodu to dużo modyfikacji. Pierwszy minus to prędkość, która jest bardzo, ale to bardzo słaba. Drugi minus to jest hamowanie, które jest wyjątkowo bardzo słabe w tym samochodzie. Trzeci minus to sterowność, pojazd skręca po bardzo, ale to bardzo dużym łuku. Moja końcowa ocena to 3. Samochodem tym jest bardzo się ciężko poruszać i wydaje mi się, że jest to chyba jeden z gorszych samochodów w grze. Jeżeli macie inną ocenę, to napiszcie w komentarzu. Jaki będzie kolejny samochód? To wszystko zależy od was. Napisz w komentarzu, który z tych dwóch pojazdów chcesz zobaczyć w kolejnym odcinku. Jednocześnie napisz, jaki pojazd chcesz zobaczyć spośród wszystkich, a być może znajdzie się na tym obrazku w kolejnym odcinku.
Now I'm the kind of guy who don't wanna stick around just 'cause you're famous. Everybody knows that money doesn't blow me away. What I'm saying is your diamonds don't impress me, boy. Maybe it's your smile, but something about you does it for me.